Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dzisiaj, drodzy Państwo, historia tego, co chce osiągnąć Władimir Putin, wprowadzając oficjalnie już do światowej polityki szantaż nuklearny. Wczoraj ogłosił podwyższenie gotowości wojsk odstraszania, jak nazywane są siły atomowe Rosji. Wszystko dlatego, że wojna na Ukrainie nie idzie tak, jak przewidywał. To znaczy nie udało się tak szybko, jak przypuszczał, skłonić ukraińskich władz do ucieczki, ogłosić powstanie nowego prorosyjskiego rządu. Wojna będzie trwała, niezależnie od tego, które miasta padną. Ukraina to jest 44-milionowy naród, wspierany przez największe kraje w tej chwili świata, otrzymujący broń, otrzymujący pomoc. Ta wojna nie będzie takim prostym, łatwym spacerkiem, jak uważał Putin. Oczywiście te groźby mają wpłynąć na pomoc udzielaną Ukrainie. Rosja w ciągu ostatnich dni, Putin zrobiła więcej dla integracji europejskiej niż udało się osiągnąć przez ostatnie kilkadziesiąt lat. Obywatele krajów Unii Europejskiej po prostu dostrzegli niebezpieczeństwo i zrozumieli, że tylko w bliskiej współpracy jest siła zdolna przeciwstawić się właśnie na przykład Rosji, którą rządzi koleś, który nie ma żadnych skrupułów. Przy okazji czwartego dnia wojny wyciekło przez przypadek do rosyjskich mediów oświadczenie z okazji zdobycia Kijowa. No, troszkę się panowie pośpieszyli. Natomiast w tym artykule sygnowanym przez rosyjską agencję RIA Nowosti wyjaśniono wszystko, na czym ma polegać najnowsza polityka Putina. Otóż jest to tworzenie nowego świata. W tym nowym świecie Rosja ma mieć takie same prawo głosu, jakie miał Związek Sowiecki. Więc podbicie Ukrainy jest nazywane naprawieniem geopolitycznego błędu z 1991 roku, czyli odłączenia się i niepodległości Ukrainy. Ukraina jest tam wymieniana jako część Rosji i dopiero teraz narody rosyjskie są w komplecie, kiedy Rosja podbiła Kijów. Groźby, które formułuje Putin, po prostu mają umożliwić Rosji funkcjonowanie w oparciu o siłę. Tutaj problem polega na tym, że bezprecedensowe w historii sankcje, na które zostały nałożone na Rosję, one będą miały bardzo wymierny wpływ na poziom, na funkcjonowanie państwa rosyjskiego, dużo większy niż Rosja, niż Putin, niż władze Rosji, niż Putin kalkulowały. To najlepiej było widać, co osiągnął Władimir Putin po ewolucji stanowiska Niemiec, które w ciągu kilku dni od wysyłania chemów przeszły do wysyłania pocisków, rakiet czy rakietnic przeciwpancernych, rakietnic Stinger, które mogą strącać maszyny latające, a także czołgów przeciwlotniczych, czyli bardzo długa droga. Można nawet powiedzieć, że Putin wyleczył Niemcy z pacyfizmu, który w Niemczech był obowiązującą doktryną od czasu końca II wojny światowej. Putin się nie kryje z tym, że odbudowuje wpływy dawnego Związku Sowieckiego. Potęga cała sowiecka właśnie opierała się na grożeniu zagładą atomową. I tutaj, drodzy Państwo, po prostu musimy się przyzwyczaić do tego, że będziemy żyć tak, jak żyli nasi ojcowie, dziadowie, w świecie, w którym groźby atomowe są używane jako sposób negocjowania, jako sposób funkcjonowania w polityce. Możemy się nawet spodziewać, że dojdzie nawet do jakiejś detonacji atomowej, że dojdzie do uderzenia, które ma pokazać światu, że Rosja nie zawaha się używać tego środka. Osobiście obstawiałbym jakąś demonstrację, na przykład na wodach Pacyfiku albo na wodach Oceanu Atlantyckiego, po to tylko, żeby pokazać po prostu, przemówić do wyobraźni. W świecie memów, w świecie mediów społecznościowych, które rządzą percepcją ludzi, to tego typu rzecz, zdaniem pewnie analityków, specjalistów od manipulowania opiniami publicznymi, powinno wpłynąć na, krótko mówiąc, zastraszenie mieszkańców globu. To jest coś, co Państwo musicie zrozumieć, że Rosja słaba pod względem gospodarczym, słaba pod względem innowacyjności, była świetna, jeżeli chodzi o manipulowanie społeczeństwami i świetna, jeżeli chodzi o szerzenie dezinformacji.
To znaczy, na przykład w latach 70. w Europie Zachodniej, także w Stanach Zjednoczonych, Związek Sowiecki inicjował ruchy rozbrojeniowe, które miały, taki miał cel, doprowadzić do świata, w którym Zachód się rozbroi z atomu, co miało przybliżyć pokój. Tak naprawdę oczywiście ukrytym celem tej operacji było to, że siły konwencjonalne w Europie Związek Sowiecki miał dużo silniejsze niż zachodnie państwa. W związku z tym, gdyby wyeliminować w czasach zimnej wojny równowagę opartą na szantażu atomowym, to wówczas Związek Sowiecki mógłby spróbować zaatakować kraje zachodnie, nie licząc się z konsekwencjami. Tak w skrócie można to powiedzieć. Teraz wychodzi, tutaj też jest stąd wściekłość Putina, którą trudno mu ukrywać. On jest po prostu wkurzony. On sobie wymyślił plan, który zakłada powrót do roku 1900, do tego momentu, przed którym był rok 1991, czyli do tego momentu, w którym Rosja kontrolowała nie tylko Ukrainę, nie tylko Białoruś, ale również Republiki Bałtyckie. Stąd od kilku lat dosyć głośno powtarzane jest, i to nie jest, jak widać, mantra, i to nie było, jak widać, głoszenie czegoś kompletnie niewiarygodnego, bo cały ten scenariusz się sprawdza. Po prostu Putin po podporządkowaniu sobie Ukrainy, gdyby mu się to udało, po prostu następnym krokiem byłoby upomnienie się, to pewnie tak by się to nazywało, o ochronę praw mniejszości w krajach bałtyckich. I przypomnijmy, drodzy Państwo, że Władimir Putin wyjątkowo cynicznie podchodzi do historii. Kiedy kilkanaście lat temu państwa bałtyckie zaczęły mówić o tym, że należy im się odszkodowanie za 50 lat okupacji sowieckiej, odpowiedział, ale hola hola, no przecież wyście sami zagłosowali za przystąpieniem do Związku Sowieckiego. To oczywiście było kpiną, no bo nie było żadnego referendum, nie było żadnego głosowania, po prostu weszły tam rosyjskie wojska i ogłosiły wyniki głosowania. Natomiast to pokazuje cynizm tego człowieka jako przywódcy. Władimir Putin jest człowiekiem, który uważa, że będzie przywracał Rosji należne miejsce w Europie właśnie siłą. No, nie mogą tego zrobić siłą gospodarczą, bo kleptokracja, czyli rządy złodziei, które zainstalowali w Rosji, są po prostu cholernie nieefektywne. Ludzie tam żyją biednie, głodno, Niespecjalnie nie jest to coś, co jest atrakcyjne dla wszystkich innych. To samo się działo na Ukrainie. Na Ukrainie przez 30 lat, kiedy w 1991 roku Ukraina odłączyła się od Związku Sowieckiego, była bogatsza niż Polska i po 31 latach jest praktycznie w tym samym momencie, minus straty wojenne, które tutaj zrobił Putin, która była 30 lat temu. To państwo po prostu przez te 30 lat praktycznie się w ogóle nie rozwinęło, nie zmieniło instytucjonalnie, a jeżeli się zmieniło, to raczej na gorsze. W sensie rozwoju gospodarki to stało w miejscu i przez lata. I to są rzeczy, które sprawiły, że w pewnym momencie pojawiła się jakaś ekipa, jakieś dążenie też ludzi, samych Ukraińców, którzy chcieli przystąpić do tego klubu społeczeństw zachodnich, czyli takich, których można się rozwijać, można się bogacić, niekoniecznie tylko i wyłącznie elity władzy, właśnie tak jak to ma miejsce w systemie rosyjskim, który jest jakąś tam kalką systemu sowieckiego, tylko jakąś tam wariacją. Istnieje jakaś tam arystokracja reprezentowana przez oligarchów, oligarchów pomniejszych, która ma licencję na bogacenie się i całe społeczeństwo, które ma czerpać satysfakcję z życia i bycia dumnym mieszkańcem imperium. Tak, w skrócie można to ująć. Tak więc, czy groźby Putina odnośnie używania broni nuklearnej są realne? Tak, drodzy Państwo, są, ale zawsze były. Rosja jest po prostu państwem, które ma ponad 7700 głowic i te głowice były, są i będą. I są, jakby to powiedzieć, trwałym elementem pejzażu. Nie zdarzyło się nic nowego, co wymagałoby siania paniki. To jest próba przez Władimira Putina zdyscyplinowania społeczeństwa zachodniego, ale również własnego społeczeństwa, które coraz odważniej protestuje. To o tym państwo się trudno dowiedzieć, ponieważ tam media w Rosji są kontrolowane, ale coraz więcej osób odmawia, protestuje przeciwko agresji Rosji na Ukrainę. Część żołnierzy nie chce, mimo że ma taki obowiązek, nie chce brać udziału w tym konflikcie. Ludzie są przeciwni. Zdarzają się demonstracje, jak zdarzyła się w weekend, gdzie jeden z pracowników Instytutu Państwowego przepraszał na forum ONZ-u za agresję swojego państwa przeciwko Ukrainie. I Putin musi wprowadzić reżim i psychozę wojenną, bo mu się zaczyna to wszystko wymykać spod kontroli. Ale żeby nie było tak pesymistycznie, to zacytuję słowa Wincenta Severskiego, autora bardzo inteligentnych i dosyć dużo mówiących o świecie powieści szpiegowskich, który Wrzucił do siebie na swoje media społecznościowe w takim cyklu Szpiedzy informują, że czas kremlowskiego dyktatora się kończy. No, te jego takie przepowiednie dużo razy się sprawdzały, więc miejmy nadzieję, że tym razem będzie podobnie. Drodzy Państwo, jeżeli się podobało, to tradycyjnie proszę o subskrypcję kanału, łapkę do góry. A wszystkich z Państwa, którzy chcą więcej, zapraszam na portal wieści24.pl, którego jestem redaktorem naczelnym.